Cześć, ja nazywam się Zygmunt. Dziś rozwiążemy jedenastą lekcję Pythona, czyli kontynuujemy kurs czternasty w programie PixBlocks. Tematem lekcji są funkcje w Pythonie. Jeżeli jesteście ciekawi, to zaczynajmy. Pierwszy przykład informuje nas, że przyszedł czas na funkcje, jednej z najbardziej przydatnych i użytecznych części informatyki. Funkcje to wydzielony fragment kodu, który można wielokrotnie używać w dowolnym miejscu. Musimy tylko pamiętać, że funkcja musi być utworzona wyżej w kodzie, a używać możemy jej dopiero poniżej. Tak jak w tym przykładzie, u góry tworzymy funkcję, a poniżej dopiero jej używamy. W zadaniu pierwszym, wzorując się na poprzednim przykładzie, napisz funkcję print goodbye, która po wywołaniu wypisze napis goodbye. U góry definiujemy funkcję z użyciem słowa kluczowego def, na dole ją wywołujemy. W zadaniu drugim napisz funkcję print PixBlocks, która wypisze wyraz PixBlocks daną na wejściu ilość razy. Wewnątrz naszej funkcji deklarujemy zmienną sentence, następnie w pętli for oraz za pomocą funkcji input pobieramy liczbę, ile razy mamy wypisać naszą zmienną. Printem wypisujemy. Sama funkcja wywołana jest dopiero poniżej. Przykład drugi pokazuje nam przykładową funkcję dodawania. Teraz, gdy tylko potrzebujemy coś dodać, wystarczy wpisać dane dwie liczby w nawiasy. W ten sposób zaoszczędzamy mnóstwo czasu i pamięci komputera. U góry mamy zadeklarowaną naszą funkcję, na dole wywołujemy ją z dwoma argumentami. To znaczy w pierwszym wywołaniu first number będzie pięć, a second number cztery. W zadaniu trzecim stwórz funkcję odejmowania subtraction, która policzy i wypisze wynik z dwóch podanych na wejściu liczb. Robimy to analogicznie do poprzedniego przykładu. Dodatkowo w funkcji argumenty pobieramy z listy input. W zadaniu czwartym stwórz funkcję merge strings, która złączy dwa podane na wejściu słowa i wypisze wynik. Skorzystaj z przykładu z liczbami. Mamy tu typ zmiennych string, więc znak plusa tylko łączy. W zadaniu piątym napisz funkcję maxNumber, która wypisze największą liczbę z trzech podanych na wejściu. Najpierw wewnątrz funkcji sprawdzamy ifem i elifami wszystkie możliwości, która nam zwraca największą liczbę. Gdy wywołujemy funkcję, to argumenty pobieramy z inputa. W przykładzie trzecim dowiadujemy się, że funkcje możemy łączyć oraz używać wielokrotnie. W tym przykładzie używamy funkcji funkcji. Funkcja sum zwraca za pomocą return liczbę całkowitą, która trafia do funkcji printSentence, która ją wypisze, dodając napis. Czyli w ostatniej linijce wywołujemy funkcję printSentence, wewnątrz jako argument drugą wywołujemy drugą funkcję sum, która z kolei argumenty pobiera z inputa.
W zadaniu szóstym stwórz kalkulator, wzorując się na poprzednich zadaniach i przykładach. Wykorzystaj cztery metody dla podanych na wejściu liczb. Dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Czyli tworzymy cztery funkcje, które różnią się tylko rodzajem działania. Poniżej wypisujemy, wywołując nasze funkcje z argumentami pobieranymi z listy. Przykład czwarty pokazuje funkcję isEven, która sprawdza, czy podana przez użytkownika liczba jest parzysta. U góry jest zadeklarowana funkcja, która w ifie za pomocą modulo dwa sprawdza, czy jest reszta z dzielenia i zwraca w zależności od wyniku odpowiednią wartość. Poniżej za pomocą funkcji messageShow pobieramy wartość od użytkownika. Na końcu w princie wywołujemy naszą funkcję, gdzie jako argument pobieramy naszą zmienną, którą jednocześnie konwertujemy na int, czyli liczbę całkowitą. Funkcja zwróci błąd, jeżeli użytkownik poda literę. W zadaniu siódmym napisz funkcję isPrime, która sprawdzi podaną na wejściu liczbę, czy jest ona liczbą pierwszą. Jeżeli tak, to wypisze true, w przeciwnym wypadku false. W pierwszym ifie za pomocą metody abs, która zwraca wartość bezwzględną liczby, sprawdzamy, czy liczba jest mniejsza bądź równa jeden. Tu od razu zwracamy false. Następnie w pętli for in range w zakresie od liczby dwa sprawdzamy w ifie, czy reszta z dzielenia przez każdą liczbę pomiędzy równa będzie zero. Jeżeli tak, to też zwracamy false. Jeżeli pętla for nic nam nie znalazła, to zwracamy true. Nasz główny program uruchamia się w pętli for, która przechodzi przez cały input. Wewnątrz w princie wywołujemy naszą funkcję. Wewnątrz konwersja na int w sumie w tym przypadku nie jest potrzebna, bez niej też zadziała. W zadaniu ósmym napisz funkcję isSquare, która sprawdzi, czy podana na wejściu liczba jest kwadratem innej liczby. Jeżeli tak, to wypisz true, w przeciwnym wypadku false. W ifie wykorzystujemy wbudowaną funkcję math, gdzie w tym przypadku math sqrt wraca nam pierwiastek kwadratowy danej liczby. Dodatkowo sprawdzamy przez modulo jeden, czy reszta z dzielenia równa jest zero. Jeżeli tak, to zwracamy true, w przeciwnym wypadku false. Same wywołanie funkcji robimy w pętli for, przechodząc przez cały input. W zadaniu dziewiątym napisz funkcję isPalindrom, która sprawdzi, czy podane na wejściu słowo jest palindromem, czyli słowo, które brzmi tak samo czytane od początku i od końca. Jeżeli tak, to wypisz true, w przeciwnym wypadku wypisz false. Tworzymy dwie zmienne. Pierwsza będzie naszym słowem zapisanym od tyłu, a druga przechowuje ilość znaków, czyli długość naszego wyrazu.
Poniżej w pętli for in range o długości naszego wyrazu dodaj kolejny wyraz, który pobiera od końca naszego bieżącego wyrazu. Od długości odejmujemy najpierw i, ale też musimy jeszcze jeden, bo indeksowane jest od zera, a nie od jeden. Następnie w ifie porównujemy nasze dwa wyrazy. Nasza główna część programu wywoływana jest w pętli for in range z argumentem trzy, bo zawsze mamy trzy wyrazy na wejściu. Wewnątrz mamy print, w którym wywołujemy naszą funkcję. Przykład piąty pokazuje funkcję isVowel, która sprawdza, czy podane na wejściu słowo jest zbudowane z samych samogłosek. Jeżeli tak, wypisz true, w przeciwnym wypadku false. Najpierw tworzymy zmienną vowel, która jest listą i przechowuje nasze samogłoski. Następnie w pętli for in range, gdzie jako argument mamy funkcję, która zwraca nam długość wyrazu. Wewnątrz ifem sprawdzamy, czy litery nie ma w naszej tablicy. Jeżeli warunek się zgadza, wypisujemy false. Jeżeli w pętli żadna litera się nie znajduje, to na koniec zwracamy wartość true. Na koniec główna część, czyli nasz print, wywołuje naszą funkcję. W zadaniu dziesiątym napisz funkcję isCapital, która sprawdzi, czy dane słowo na wejściu jest napisane dużymi literami. Jeżeli tak, to wypisz true, w przeciwnym wypadku false. Wewnątrz funkcji tworzymy zmienną capital word, do której za pomocą metody upper przypisujemy nasz wyraz dużymi literami. Następnie w pętli for in range, gdzie jako argument użyjemy funkcji len, która sprawdzi długość wyrazu. Niżej w ifie porównujemy nasze wyrazy i zwracamy odpowiednią wartość. Na dole w pętli for in range jest nasza główna część programu, gdzie print wywołuje naszą funkcję. W zadaniu jedenastym napisz program, który z wejściowych słów wypisze tylko słowa złożone z liter A i B. W pętli for sprawdzamy w ifie, czy kolejna litera z wyrazu jest różna od A i różna od B. Jeżeli warunek jest prawdziwy, to zwracamy false. Jeżeli w ifie nic nie znajdziemy, to wypisujemy true. Poniżej mamy naszą główną pętlę, która sprawdza ifem naszą funkcję. Jeżeli jest wartość true, to się wykona nasz print. W zadaniu dwunastym napisz program, który dla każdej pary liczb wyliczy ich największy dzielnik, czyli największą taką liczbę, przez którą dzielą się dwie liczby podane na wejściu. Najpierw w naszej funkcji sprawdzamy ifem, która liczba na wejściu jest większa. Następnie w pętli for in range, gdzie pierwszy element będzie naszym górnym przedziałem, drugi przedział to minus jeden. Następne minus jeden oznacza, że w następnym wykonaniu pętli pomniejszymy o jeden. Dalej w ifie sprawdzamy, czy nie ma reszty z dzielenia przez jedną i drugą liczbę.
Jeżeli warunek jest spełniony, to wracamy i. W kolejnej pętli wyciągamy kolejne elementy. Int je konwertuje na liczby. Na koniec w princie wywołujemy naszą funkcję i jako argument podajemy nasze zmienne wyciągnięte z inputa. W zadaniu trzynastym napisz program, który z podanych słów na wejściu wypisze słowa, które zawierają najwięcej liter A. Jeżeli jest kilka takich słów, wypisz wszystkie z nich. Robimy funkcję, w której zmienna c przechowuje nam ilość liter A w wyrazie. Wyszukujemy to w pętli for, porównując w ifie każdą literę z A. Na koniec funkcja zwraca nam zmienną c. W samym programie dalej tworzymy zmienną max, która będzie przechowywać nam maksymalną ilość liter A w wyrazie. Pierwsza pętla for sprawdzi nam, jaka jest największa suma liter A w wyrazie, sprawdzając każdy wyraz po kolei poprzez wywołanie naszej funkcji w ifie. Druga pętla for porówna nam w ifie ilość liter A w każdym wyrazie poprzez wywołanie naszej funkcji i porówna tą literę z naszą zmienną max. Jeżeli będą równe, to ten wyraz wypiszę. W zadaniu czternastym napisz program, który dla każdej z pary liczb wyliczy ich największą wspólną wielokrotność, czyli najmniejszą taką liczbę, że jest podzielna przez obie liczby podane na wejściu. Tworzymy naszą funkcję. Najpierw patrzymy, który element jest mniejszy. Następnie w pętli for in range o zakresie od elementu minimalnego do liczby, która jest wynikiem mnożenia dwóch liczb powiększonych o jeden, żeby przedział był domknięty. Następnie sprawdzamy w ifie, czy nie ma reszty z dzielenia naszej zmiennej przez pierwszy element i jednocześnie drugi. Jeżeli warunek jest spełniony, to zwracamy i. Następnie w naszej głównej pętli for wyciągamy do zmiennej numbers każdą linię do listy. Tworzymy dwie zmienne i do nich przypisujemy pierwszy i drugi element z listy. Na koniec w princie wywołujemy naszą funkcję z tymi zmiennymi jako jej argumenty. W zadaniu piętnastym napisz program sprawdzający, czy dane słowo podane na wejściu jest palindromem, czyli tak samo się pisze od przodu, jak i od końca. Wewnątrz naszej funkcji tworzymy pętlę for in range w zakresie od zera do połowy długości naszego wyrazu. Następnie w ifie sprawdzamy, czy pierwszy element jest różny od ostatniego, następnie drugi z przedostatnim i tak dalej. Jeżeli warunek jest spełniony, to zwracamy false. Jeżeli pętla nie zwróci ani razu false, to zwracamy wartość true. Poniżej mamy naszą główną część programu. Najpierw tworzymy zmienną word, do której wartość przypisujemy z listy input. Następnie drugą zmienną, do której przypisujemy wartość z wywołanej naszej funkcji z naszą zmienną word. Na koniec ifem sprawdzamy naszą wartość i zwracamy odpowiedni komunikat.
Przykład szósty pokazuje, że w celu stworzenia funkcji z nieokreśloną liczbą argumentów dodajemy gwiazdkę przed nazwą argumentu, aby zdefiniować go jako tablica zmiennych. Przykład siódmy pokazuje, że aby wykorzystać elementy z listy jako wiele argumentów funkcji, najpierw musimy ją przekonwertować na tablicę zmiennych. W zadaniu szesnastym stwórz funkcję S G N, która obliczy funkcję signum podanych liczb, a następnie wypisze jej wynik. Z matematyki to oznacza, że jeżeli liczba jest mniejsza od zera, to zwraca nam minus jeden. Jeżeli równa zero, to zwraca zero. Jeżeli większa od zera, to zawsze zwraca jeden. Realizujemy to ifem i elifami, a w części głównej programu w pętli for przechodzimy przez listę input i wewnątrz jej w princie wywołujemy naszą funkcję. W zadaniu siedemnastym stwórz funkcję min, która odnajdzie najmniejszą wartość w ciągu, a następnie ją wypisze. Tworzymy funkcję min, która wywołuje nieokreśloną liczbę argumentów. Tworzymy zmienną min, następnie w pętli for przechodzimy przez wszystkie argumenty ifem, sprawdzając, czy następna liczba jest mniejsza. Jeżeli tak, to ją przypisujemy do naszej zmiennej. Następnie funkcja zwraca nam wartość zmiennej min. W części głównej programu pętlą for przechodzimy przez input, wyciągając kolejne ciągi do listy numbers. Następnie w princie wywołujemy naszą funkcję, podając elementy z listy jako argumenty. W zadaniu osiemnastym stwórz funkcję max, która odnajdzie największą wartość w ciągu, a następnie ją wypisze. Zadanie robimy analogicznie do omówionego zadania przed chwilą. Przykład ósmy pokazuje, że możemy przypisać argumentowi danej funkcji domyślną wartość, która będzie wykorzystywana w przypadku, gdy nie zostanie ona podana przy wywołaniu funkcji. Przykład dziewiąty pokazuje, że gdy w funkcji istnieje wiele argumentów mających domyślną wartość, możemy wywołać ją z użyciem argumentów kluczowych, czyli nazwa argumentu równa się wartość. W przykładzie dziesiątym dowiadujemy się, że dodanie słowa kluczowego global przed zmienną, która występuje poza funkcją, umożliwia zmianę wartości tej zmiennej zamiast tworzenia zmiennej dostępnej tylko wewnątrz funkcji. W przykładzie jedenastym poznajemy wyrażenie lambda, która w Pythonie umożliwia zdefiniowanie jednolinijkowych minifunkcji. Przykładowa funkcja lambda mnoży liczbę przez dwa. W przykładzie dwunastym dowiadujemy się, że funkcje lambda mogą korzystać z większej ilości argumentów. Ta funkcja obliczy sumę trzech podanych liczb. W przykładzie trzynastym dowiadujemy się, że główną zaletą funkcji lambda jest możliwość utworzenia jej w innej funkcji. Tu mamy to na przykładzie potęgowania.
W zadaniu dziewiętnastym stwórz funkcję lambda, która obliczy potęgi o podanych podstawach i wykładnikach. Następnie wypisz wynik tej funkcji dla podanych liczb. Tworzymy funkcję exponentiation jako lambda o dwóch argumentach, które służą do potęgowania. Następnie w części głównej programu, wewnątrz pętli for in input, w princie wywołujemy naszą funkcję z argumentami wyciągniętymi za pomocą metody split. Poniżej mamy zabawy, które są czystymi lekcjami do poćwiczenia nowo poznanej wiedzy z kursu. W tej lekcji to już wszystko. Zapraszam do kolejnych. Żeby nie przegapić, zasubskrybuj kanał poniżej. W opisie filmu link do wszystkich filmów z kursu czternastego programu PixBlocks. Do zobaczenia. Cześć!